Patrząc, widzę twą twarz przed oczami.
Czar poezji polega na tym, że jest ona skrótem myślowym i metaforą i najczęściej marzeniem jeszcze. Kto czytał Zbigniewa Herberta, z pewnością przypomniał sobie te słowa, przysłuchując się wystąpieniom uczestników tegorocznego Wielkopolskiego Konkursu Recytatorskiego Poznańskie Dziewiątki. Konkurs od siedmiu lat organizuje dziewiąte Liceum Ogólnokształcące imienia Karola Libelta w Poznaniu. W tym roku w konkursie wzięło udział osiemdziesięcioro sześcioro uczniów szkół ponadgimnazjalnych z całej Wielkopolski.
Cieszy nas to przede wszystkim, że młodzież czyta poezję, że są tacy, którzy w dzisiejszym świecie potrafią sięgnąć po słowo poetyckie. To jest bardzo budujące.
Każdego roku temu poetyckiemu turniejowi przyświeca inna myśl przewodnia. Tym razem brzmiała ona: Miłość niejedno ma imię. Uczniowie wybrali różne utwory, ale słuchając ich można było spostrzec, co ich w wybieranych tekstach urzekło. Choć różnie to nazywali, były to elementy wymienione przez Herberta. Metafora, skrót myślowy, ale też nierzadko wyrażane przez wiersz marzenie.
I wiem, że kocham. W miłości niepotrzebny spokój. Spokój niczego nie tłumaczy. Gdy cisza nasz zalega pokój, ta cisza może mieć sto znaczeń.
Miłość szczęśliwa. Czy to jest normalne? Czy to poważne? Czy to pożyteczne? Co świat ma z dwojga ludzi, którzy nie widzą świata? Wywyższeni ku sobie bez żadnej zasługi. Pierwsi, lepsi z miliona, ale przekonani, że tak się stać musiało.
Dałeś mi, Boże, kęs istnienia, co mi na całą starczy drogę. Przebacz, że pośród nędzy cienia nic ci, prócz butów, dać nie mogę.
W literaturze tej miłości jest bardzo dużo. Wbrew pozorom na, nawet ogromna ilość tekstów literackich, które nie są o miłości, nie mówią wprost o uczuciu, o, o relacji do drugiego człowieka, to tak naprawdę to też są wiersze o miłości. Poza tym muszę powiedzieć, że ta miłość tutaj to nie tylko jest miłość erotyczna, ale to jest także miłość do ojczyzny, miłość do, do Boga, w ogóle do drugiego człowieka, czyli ta, ten obszar tematyczny konkursu jest o wiele szerszy niż mogłoby na to wskazywać, mógłby na to wskazywać ten sam tytuł.
Ale bez ciebie nie istnieję. Nie istnieję bez twojej miłości.
Jak y, zajrzałam do podręcznika od polskiego, zobaczyłam właśnie ten wiersz o y, Orfeuszu, a ja go wybrałam dlatego, że mit o Orfeuszu i Eurydyce jest takim najbardziej pokazujący taką miłość zupełną, bezgraniczną. Po prostu, po prostu lubię ten wiersz. To nie, nie było związane jakoś z tematyką, żeby wygrać, po prostu chciałam go pokazać.
Zarecytowałam wiersz e, Iwaszkiewicza pod tytułem Urania. E, Ja miłość e, planowałam Na tym konkursie wyrazić w inny sposób, bo wszyscy wyrażali właśnie do osób jako miłość przyjacielską, rodzinną albo do tych ukochanych. A ja zarecytowałam wiersz, który kierowałam do sosny, czyli do rośliny, którą Iwaszkiewicz nazwał, bo on miał w ogrodzie ogólnie takie sosny, które nazywał imionami z mitologii i on je uwielbiał, kochał je i kochał piękno przyrody i chciałam właśnie tą miłość piękna, miłość do przyrody wyrazić w tym moim wierszu.
Bo sama pani rozumie, w dzisiejszych czasach to warto.
Poetą, którego uczestnicy konkursu wyraźnie polubili, był Julian Tuwim.
Pani bardzo mi się podoba. Nie lubię, gdy niewiasta jest niesubtelna. Są gusta i guściki. A pani... Pani to tak, sam wraz.
Pojawiają się teksty niesamowicie ekspresyjne i tutaj ja zwróciłam uwagę w szczególności na twórczość Juliana Tuwima, na list do kobiety, na kolokwium niedzielne na ulicy. Rzeczywiście świetnie zaprezentowane teksty.
Może... Może przyjmie pani bukiecik fiołków? Może skoczymy razem na herbatkę? Zaprezentowałem Juliana Tuwima kolokwium niedzielne na ulicy, chyba z trochę innej perspektywy niż jak się na co dzień na nią patrzy, tej bardziej zmysłowej.
Choć jak zauważa dyrektor dziewiątego Liceum Ogólnokształcącego, było też sporo tekstów nostalgicznych.
Tekst właśnie obok takich tchnących pesymizmem, jak tekst Sylwii Plath zatytułowany Lady Łazarz.
Zdarzyły się nawet takie poważne utwory jak Elegia o chłopcu polskim Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, była pieśń o miłości z pierwszego listu do Koryntian świętego Pawła, hymn o miłości, a więc ta rozpiętość jest ogromnie, ogromna.
Dariusz Jagodziński wysoko oceniał umiejętności recytatorskie uczestników konkursu, ale miał jedno zastrzeżenie.
Tematem jest miłość. I na to się składają jakby, jakby dwie sprawy tutaj na tym konkursie. Z jednej strony każdy, każdy z tych wykonawców jest inny, ma inne doświadczenie. Są panowie i panie. Mieli być może już jakieś miłosne wydarzenia, takie niewinne, takie młodzieżowe, ale i w tym oni się troszeczkę różnią. Niektóre teksty są mówione w sposób bardzo egzaltowany, taki przesadny.
Niesamowity wręcz. Natomiast to drugi, ten drugi aspekt to jest to, że oni wszyscy są młodzi i oni się na tym bardzo dobrze znają. Znają się lepiej niż jurorzy. I tu jest jedna właściwie taka zaleta. Oni powinni mówić o tej miłości szczerze. Tak jak mówi się dobrze teksty literackie, mówi się te teksty, które się rozumie, one powinny być interpretowane właśnie w taki sposób. Natomiast oni powinni być szczerzy i tak mi się wydaje, że nie zawsze ta szczerość jest widoczna. Nie zawsze oni, oni mówią prawdę tak do końca. Trubadurzy kiedyś śpiewali taką piosenkę ym, o tym, że ym, o miłości najwięcej wie się, jak się ma szesnaście lat. Ja myślę, że w tym jest bardzo dużo prawdy. A tutaj jest różnie na tym konkursie.
W miłości słowa nic nie znaczą. A raczej znaczą. Specyficznie.
Pani ma bardzo ładne czerwone usta, ale wydaje mi się, że są troszeczkę pomalowane.
Gdybym na przyszłość miał młodym recytatorom coś podpowiedzieć, to wydaje mi się, że lepiej mówić troszeczkę weselej i cieplej o miłości, że nie należy, mając szesnaście lat, opuszczać rąk, patrzeć w podłogę i twierdzić, że nic się nie udało, że ta miłość jest naprawdę ciężka, straszna, bo po pierwsze ona taka nie jest, a po drugie, no dopiero te szesnaście lat no nie może zupełnie jej w przyszłości przekreślić.
Pomysłodawczynią konkursu była nauczycielka dziewiątego Liceum Ogólnokształcącego Kinga Jaszczak. Jak mówi, organizując pierwszą edycję tego wydarzenia, nie spodziewała się, że przybierze ono takie rozmiary.
Z roku na rok mamy coraz większą grupę. Zaczynaliśmy od czterdziestu osób, a dzisiaj mamy już osiemdziesiąt sześć osób. Także to jest rzeczywiście różnica. Zauważyłam też y, tematy mają ogromny wpływ, bo każdy rok to jest inny temat y, konkursu, prawda? I są takie tematy, które bardzo są nośne. No właśnie chyba miłość niejedno ma imię. Bardzo dużo y, też recytatorów mieliśmy na konkursie poświęconym Miłoszowi i na konkursie poświęconym y, takim poetom y, wyklętym, buntownikom. O, wtedy też mieliśmy bardzo dużo recytatorów. Ale ten konkurs przeszedł już chyba najsze, naj, takie najbardziej oczekiwane, <laughs> w ogóle nie spodziewałam się takiej, takiej, takiej ilości recytatorów w tym roku.
Niektórzy młodzi ludzie traktują występ na tej scenie jako rodzaj treningu i warsztatów przed innymi wystąpieniami publicznymi. Ale są tacy, którzy pojawiają się tutaj po prostu dlatego, że sprawia im to przyjemność.
Pierwszy raz wzięłam udział w liceum w takim konkursie, natomiast recytowałam w podstawówce i w gimnazjum dużo wierszy i No lubię to, bo to jest taka, takie doświadczenie w życiu i ja nie recytuję wierszy dlatego, żeby wystąpić w konkursie, tylko dla siebie i dlatego, żeby zadowolić ludzi i um, cieszyć ich uszy moim mówieniem.
Już jakiś czas temu też zdobyłem pierwsze miejsce w konkursie poezji religijnej, to było dwa lata temu. Też byłem laureatem w czołówce w konkursie imienia Kacpra Miaskowskiego, no także już jakieś tam coś zdobyłem.
Biorę udział w konkursach recytatorskich już cały rok, jak tylko jak się zjawi, to od razu ja chcę pierwsza, bo bardzo kocham teatr sam. Nie samą recytację, tylko sam teatr, żeby trochę się pokręcić po scenie, doskonalić ten warsztat, chodzę na różne zajęcia teatralne. Po prostu jak jest jakaś okazja, żeby poćwiczyć, zrobić, pokazać się już, to od razu uczę się i robię.
Czyli konkursy to taki poligon doświadczalny, także przed studiami?
Myślę, że też.
Jak mówi dyrektor dziewiątego Liceum Ogólnokształcącego, są osoby, które w Wielkopolskim Konkursie Recytatorskim Poznańskie Dziewiątki biorą udział kilkakrotnie i za każdym razem wypadają lepiej.
Wracają. Rzeczywiście znamy osoby, znamy uczestników, znamy ich opiekunów, którzy przygotowują niestrudzenie młodzież do tych naszych konkursów. To jest ogromna radość widzieć te same twarze, widzieć, jak buduje się warsztat aktorski, jak to słowo poetyckie jest wypowiadane z coraz większym profesjonalizmem.
Nie jest łatwo wystąpić przed tak liczną publicznością, ale taka właśnie formuła organizacyjna ma wiele zalet, mówi pomysłodawczyni konkursu.
Zaletę, ponieważ publiczność wysłucha wszystkich recytatorów, wybiera sobie też swoją osobę, która swojego kandydata, swoją nagrodę publiczności. No i też ma możliwość skonfrontowania to, tego z, z jury, czy będzie, czy jury jest obiektywne, czy bardzo podobnie wybiera do nich. I to jest bardzo dobre, bo a poza tym mogą też posłuchać swoich kolegów, swoich koleżanki, jak oni recytują. Czasem nawet recytują te same wiersze, bo to różnie bywa, prawda? I tu jest taka też możliwość. A, a w ogóle poza wszystkim mi się wydaje, że to jest y, też bardzo dobre dla tych wszystkich recytatorów, ponieważ y, każda osoba, która pojawia się na scenie, no wiadomo, że jest zdenerwowana, ale wszyscy, którzy siedzą, są w tej samej sytuacji, bo też staną za chwileczkę na tej scenie i też będą musieli, więc też jest takie zrozumienie wspólne, prawda? Też, też bardzo dobrze wpływa na, na atmosferę.
Stawką w Wielkopolskim Konkursie Recytatorskim są nie tylko brawa, ale też ciekawe nagrody.
Zdecydowanie ciekawe, bo wyjazdy, dwa wyjazdy do Brukseli ufundowane przez biuro poselskie europosłanki Agnieszki Kozłowskiej-Rajewicz. Nasze nagrody sponsorują też wojewoda wielkopolski, marszałek województwa wielkopolskiego i dwa wydawnictwa, Pruszyński i Spółka oraz wydawnictwo Znak.
Trwają już przygotowania do przyszłorocznej ósmej edycji Wielkopolskiego Konkursu Recytatorskiego. Organizatorzy chcą wtedy zaprosić młodych recytatorów do spotkania nie tylko z poezją polską, ale też europejską.